Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Kałaszek do zgarnięcia, łapa, subskrypcja i oczywiście komentarzyk, więc macie szansę go zgarnąć. My znajdujemy się na casehug kropka com. Link do strony oczywiście znajdziecie w opisie, wbijając w ten plusik. W kodzie promocyjnym nie karta podarunkowa, używając kodu SOUL otrzymujecie dwie skrzynie na start oraz dziesięć procent bonusu do wpłaty. Przed każdą wpłatą znowu jak użyjecie kodu SOUL, to znowu dziesięć procent otrzymacie, czyli no wpłacając stówkę, sto dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Więc no mordeczki, przed każdą wpłatą warto używać kodu SOUL, a jak widzimy jest tutaj grubo. No ostatnio wam dodałem, e, tą kosę, jest tutaj skinów naprawdę dużo, jest kos ogólnie sześć, emeczka też za kafla do zgarnięcia, no i ogólnie wszystkich skinów za ponad dziewięć koła. Minimalne dodawanie macie przypisane przy skinach, e, minimalne, największe jest tutaj pięć dyszek, żeby zgarnąć na przykład tą kosę, a wpłacając pięć dyszek już macie szansę na te wszystkie dwadzieścia jeden skinów do zgarnięcia, za osiem złotych macie to. Jeżeli wam się za pierwszym razem nie uda, robiąc drugą wpłatę za osiem, znowu macie szansę i tak dalej. Oczywiście czym więcej jest większa szansa, więc tak to wygląda. E, tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wygląda, chyba z dziesięć razy to powiedziałem. E, no, czym więcej, większa szansa, więc życzę powodzenia, jest tutaj naprawdę grubo. E, no i tyle, a my mordeczki dzisiaj zajmiemy się, e, mamy dużo diamentów, jak widzimy, i zajmiemy się dzisiaj właśnie w marketplace, e, skrzyneczkami. Skrzyneczkami ogólnie, poczekajcie, jakie to są skiny, o kurde, o kurde, piękne. E, ale dobra, my sobie będziemy otwierali skrzyneczki za, za diamenty. Wszystkich raczej nie otworzymy, choć bardzo bym chciał, to się nie uda, ale dzisiaj otwieramy sobie za diamenty. Yy, nie mamy tyle diamentów, żeby to kurczę wszystko otworzyć, a szkoda. Moglibyśmy ich troszeczkę jeszcze nadrobić, bo tu będzie już tak, trzy, siedem, no właśnie. Sporo nam brakuje, sporo nam brakuje. No nie, nie nazbieramy dzisiaj tego, może kiedyś y, tak zrobimy taki odcinek, że, że otwieramy wszystkie skrzynki za diamenty. Ale dobra. Dzisiaj sobie zacznijmy od tej. Miałem przyspieszone, więc wyłączmy. Ogólnie na stronie można wybijać poziom, za każdy poziom nagrody, diamenty oczywiście, czy każde cztery złote to jest sto diamentów i tak dalej, wydane na skrzynię. E, dobra, wracamy. No kurczę, będziemy musieli tak to, tak to robić. Mm. No dobrze, będziemy tak najwyżej robić. Dobra, kolejna skrzyneczka Hydra. No i ogólnie darmowe skrzynie na stronie, cashback i tak dalej. No jest tego naprawdę masa, więc mordki e, w innych odcinkach bardziej to tłumaczę, więc jeżeli chcecie, to sobie wbicie na poprzedni odcinek z CaseHuga i sobie zobaczcie, a my lecimy dalej. Skrzyneczka Dust dwójeczka. Otwórz. Wiadomo, tutaj są dosyć takie, takie tańsze skrzynie, no bo tutaj to też za mniejszą kwotę diamentów. No będzie, bardziej będzie ciekawie w tych skrzyneczkach droższych. Mamy Inferno już tutaj. Dobra, tutaj już mamy też ciekawe przedmioty w tych skrzyniach i no tutaj, ej, przeleci, doleci? Nie doleci. No niestety, tutaj ta A W P byłaby na pewno fajnym dropem.
Ale dobra, przejdźmy dalej. Skrzynki A K czterdzieści siedem. Kupujemy, otwieramy za same diamenciki, które zdobywamy na evencie i te wszystkie skiny, które dzisiaj będę miał. Nie wiem, czy ja nie sprzedałem któregoś swoją drogą. Hmm. Czekajcie. Ile mam skinów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mam, a otworzyłem skrzyneczek chyba pięć, tak? To, to żadnego raczej nie sprzedałem. Yy, skrzynki, tak o. Yy, nie tak o, tylko tak o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, no właśnie, no to dobrze, no to sobie zobaczymy później. Już mamy troszeczkę za same diamenty, więc te diamenty zdobywamy jak jest event, więc to jest zajebiste. Yy, z tego względu, że gdyby eventu nie było, tych diamentów nie mamy i to jest po prostu no, z takiego darmowego balansiku jakby zrobione, nie? No wiadomo, no, że trzeba otwierać skrzynię, żeby to zdobyć, no ale gdyby eventu nie było, to byśmy tego nie mieli. E, otwieramy. Skrzyneczka z A W P. Uuu, tutaj koronka przeleciała, mamy A W P Mortis. E, Okej, no dobrze, przejdźmy dalej. E, skiny. Nie skiny, skrzynki. I dobra, kolejna skrzyneczka. Mm, to skrzyneczka z... Tutaj, okej, ta już dosyć droga, ta już dosyć droga. No tutaj już będzie ciekawie, tutaj już będzie ciekawie na pewno. Stój! Kurwa, koronka. Kurwa, ja pierdolę. Jest dobrze, ale blisko tu zobaczcie ta kosa albo koronka, a koronkę to mamy tutaj któryś z tych skinów, nie? No byłoby ciekawie, ale dobra, przejdźmy dalej. Cena i Monkey Business. Lecimy. Same dzisiaj skrzyneczki sobie tutaj będziemy otwierać właśnie za... Okej, tutaj gorzej niż w tamtej. Za właśnie diamenciki. Yy, dobra, czekajcie. Tak, o i kolejna Little Stable. Okej, na razie najlepszy skin, jaki nam poleciał z tych skrzyneczek. Tortuga, czekajcie. Jak otworzymy tortugę, to będziemy mogli otworzyć je dwie. No dobrze, więc otwórzmy już te dwie. Kup i otwórz, proszę państwa. A W P. Bardzo ładnie. No i tutaj też spoko w sumie, chociaż to są takie chyba jedne z tańszych przedmiotów, nie? Bo w tej skrzyni możemy trafić naprawdę piękne przedmioty. Ale jest całkiem ciekawie za te wszystkie diamenty. Jeszcze możemy tam za około stówki coś otworzyć, więc skrzyneczka z A W P będzie idealnie się tutaj nadawała. No i niestety tutaj A W P Najgorsza, jaka nam mogła polecieć, ale <laughs> zobaczcie, jakie tutaj są skiny. No i podsumowując, proszę Państwa, mamy dwanaście skinów, bo tyle skrzyneczek udało nam się otworzyć. Niestety tych dwóch najdroższych nie otworzyliśmy. No i mamy prawie tysiaczka z darmowych diamentów, więc spoko. Mogło być na pewno dużo lepiej, bo mogło być. Ale myślę, że nie ma co narzekać. Myślę, że nie ma co narzekać. Ehm, co, jeszcze raz zobaczymy tego marketplace'a i skrzynki te najdroższe. Nie otworzyliśmy Flip Knife'a i nie otworzyliśmy Inlove'a. A skrzyneczka Inlove, no prawie mieliśmy na nim, żeby otworzyć ją tylko jedną, ale tutaj już jest naprawdę grubo. I spróbujemy ją. Czekajcie, Flip Knife'a nie otworzyliśmy i Inlove'a, tak? W tych skrzyniach. To otworzymy je sobie po prostu osobno. Inlove i Flip Knives. Dobra, to otworzymy ją po, je po prostu za balans i zobaczymy, co byśmy mogli w nich trafić. Yy. In Love albo Flip Knives. Dobra, pierw tego flipa znajdziemy, żeby to było po kolei. Yy. Tutaj nie. Flip Knives. Ona osiem stówek kosztuje, więc kuźwa. Dobra, i zobaczmy, co byśmy mogli mniej teoretycznie trafić, tak? Mniej więcej, jakbyśmy otworzyli ją za diamenty i to by było zajebisty dropik. Bardzo ładny, bardzo, bardzo, bardzo ładny dropik. To mi się podoba. I In Love skrzyneczka jeszcze. Teraz ją trzeba by było znaleźć. Mm, ona to już musi kosztować ponad kafla na pewno ta skrzynia. Dobra, tu mamy te planty. In Love, no właśnie, tak jak mówiłem. Oczywiście są tutaj słabe przedmioty, ale są też grube. No i zobaczmy, co byśmy w niej trafili za diamenty. Oczywiście zobaczcie, ile diamentów sobie zbieramy. No i tutaj niestety kicha. Bardzo kicha, ale my otwieramy jeszcze jedną szansę. I kałaszek wulkan. Mhm. Kurde. Jeszcze raz, jeszcze raz. No, wiem, że może robię źle. Stój na Pandorach! Kurwa, jakby tutaj było. Dobra, jeszcze raz. Ostatni, no bo tyle nam zostało. Odkuliśmy diamenty. No i niestety ten uspich. Z mojej strony to tyle. Serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia.